Cześć i czołem rodacy. Dzisiaj zabieram Was do Costco. To jest taki duży sklep. Costco Wholesale się nazywa. To jest taki duży sklep, co można kupić wszystko w dużych opakowaniach. Mają wszystko, wszystko i nic. A do tego sklepu, żeby wejść, to trzeba mieć membership za albo pięćdziesiąt, a znaczy możesz mieć pięćdziesiąt dolarów membership pierwszą, a druga jest sto dolarów membership, która się nazywa business. No i więcej, czym więcej, czym więcej stracisz u nich pieniędzy, tym więcej dostaniesz pod koniec roku. Ja na przykład w tamtym roku dostałem prawie tysiąc dolarów z powrotem, więc kupiłem sobie telewizor. Dwa lata temu dostałem czterysta dolarów, więc kupiłem taką matę do wody dla dzieci, taką dużą, co się rozkłada. Więc no warto mieć ten biznes, większ-, większą kartę, wtedy więcej dostajesz. Czym więcej tracisz, tym więcej dostajesz. A, jakieś takie, nie wiem jak to działa, znaczy nie wiem, wiem jak to działa, tylko że przez to więcej kasy ja tracę. Dobra, zaraz wchodzę do środka i pokażę wam, jak jest w środku. Na dzień dobry pan stoi. Trzeba mu pokazać kartę. Tu macie telewizory, kapelusze, pralki, L G telewizory. Macie głośniki, Bluetootha, receivery. O, co tu jeszcze jest? Trochę mniejsze telewizory,
Cashback rewards on Costco purchases when they use their
słuchawki. Są różne komputery, printery, biżuteria. Ogromny sklep. Są ciuchy, jest jedzenie, warzywa, owoce, mięsa. No wszystko. Takie rzeczy. O, do basenu, na jezioro. Tu macie biżuterię, kulery.
Nawet kwiaty można kupić. Siedzenia różne do ofisów. Baterie, klimę do okna. Na przykład takie coś. czterysta dolarów można mieć klimę w oknie. Albo takie coś, taką klimę. Właśnie patrzę na takie coś na Amazonie, bo mam, bo chcę takie coś kupić w razie awarii, jak nasza klima padnie. A dzisiaj jest czterdzieści dwa stopnie tylko. Jakby nasza klima padła, to koniec. Takie różne kubki. No, takie dwa kubki Codwad Max za dwadzieścia siedem dolarów. Bardzo ogromne. Nawet moja ręka tego nie ogromi. Różne garnki, talerze, kontenery, noże. No wszystko tu jest. No co, co potrzebujecie. No i to jest taki właśnie warehouse. Taki jak warehouse po polsku. A. Kurde, no zapomniałem. Warehouse. Ale chyba wiecie, co co chodzi, nie? Tu się właśnie kupuje w wszystko w, w dużych ilościach. O, to jest ciekawe. Smart L E D strip. Hmm. Za jedyne trzydzieści dolarów, szesnaście feet. A tu za dwadzieścia, szesnaście feet, takie coś innego. Hmm, może być nawet fajne, żeby to postawić na z tyłu domu. Zobaczymy jeszcze, pomyślę. Pewnie trzęsę wam. Baterie. Są nawet zasilacze, generatory. Dobra, idę w tamtą stronę. Na patia, na dwór na przykład takie siedzenia. No ogromny jest sklep, ogromny. Tu są wina. Wina, wina, wina dajcie. Ha! Owoce.
Gdzie są moje kiwi? Kiwi, kiwi, kiwi. Tu są moje kiwi. Organiczne. A gdzie są te z Nowej Zelandii? Polecam, jak żeście nigdy nie jedli kiwi z Nowej Zelandii, co rosną w Nowej Zelandii, są zarąbiste. Kurde, to chyba te. Nie, chyba. O, te, tak. To to. Właśnie jak byliśmy w Nowej Zelandii z żoną, żeśmy spróbowali, normalnie pychota. Pyszne. I nie ma takich tych włosków, jak mają oryginalne te kiwi. Normalnie się je całe. Chociaż ja też z tymi włoskami też ja jem, bo wyczytałem dawno, dawno temu na Google, że jak jesz kiwi ze skórką, to nie dość, że dostajesz bardzo dużo witaminy C, ale też te włoski oczyszczają twój żołądek. Więc kiedyś miałem, y, kiedyś miałem y, ten, chyba z pięć kurzajek na ręce. No i poszedłem do lekarza, lekarz chciał, mówi, o cztery tysiące i ci wypalimy te kurzajki za cztery tysiące. Ja mówię, co? Chyba cię pogięło. No i zacząłem czytać, czytać, czytać i okazało się, że jak masz kurzajki, to znaczy, że jest, masz mało e, odporności e, w sobie. Więc, więc przeczytałem, co jest dobre na odporność. No i wiadomo, witamina C. I wyszło, że kiwi ma dużo i czerwone, yy, czerwone te, yy, kurde no, grapes, grapes, grapes. Jak to jesteś po polsku? Grapes. Czerwona, co jest czerwone? No kurde. No nieważne, później napiszę video. Znaczy te czerwone grapes. Więc yy, zacząłem jeść przez dwa tygodnie kiwi, całe właśnie z tymi włoskami i czerwone grapes. No i ci wam powiem, że po dwóch tygodniach, trzech, zginęły mi wszystkie kurzajki. Poszedłem do doktora, mówię, patrz, nie trzeba było wydać cztery tysiące. Zacząłem jeść tylko kiwi i grapes i kurde, i wszystko zniknęło. No, także taka, taka mała ciekawostka. <laughs> Haha, jak ja to lubię mówić. Dobra, idę do zimna po owoce. Uuu, zimno.
O, właśnie to, kurde, grapes, no. O, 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 o. Winogron, kurde, winogron, no właśnie, dzięki, dzięki, kurde, winogron. Dobra, bierzemy. Winogron. Ale duże, napakowane chemią, patrzcie jakie duże, kurde. No nie, to nie jest. Myślałem, że to winogron. Znaczy, myślałem, że to jest te porzeczka. Nie ma czarnej porzeczki. Dobra. Idziemy dalej. Kurde, już osiem minut video w samym sklepie, a ja ledwo co. No. No i takie właśnie mają tutaj wypychoty, takie rogaliki fajne, wypukłe. No dzieci lubią. Muffiny. O ja, mają poppy seeds. Nie, no Marek, nie rób tego. Jezus Maria. Nie. Nie. O Jezus. Ja tak na przykład czekałem, kiedy to z powrotem wejdzie, bo, bo ten, w tym sklepie jest tak, że jak coś polubisz, to, to później jest ciężko dostać po paru miesiącach, bo oni to zwijają i coś innego dają. Więc ten, te muffiny z, z makiem czekałem już chyba ponad rok na to. A to jest tak, a to jest takie normalnie, jak już zjem jeden, to, to nie ma końca, no. No ale wezmę. Cholera, żyje się raz. Dobra, takie chleby mają, no swoje wypieki. Jacie ogromny, co? Sklep. Nie, musiałem wziąć te muffiny. Tu mięsa różne. O, patrzcie na to. Kurde. pięćdziesiąt pięć dolarów za czternaście funtów. O, ja pitole. siedem kilo mięsa. Tu macie trzydzieści trzy za siedem kilo mięsa. O. Pork, pork shoulder butt. To też jedenaście funtów. pięć kilo za dwadzieścia trzy dolary. Także to kiełbasy różne, mięcha.
Widzisz, jak nie chcecie gotować, to przychodzicie i na przykład można kupić taką kurę, która już jest gotowa. Ona jest roasted chicken. pięć dolarów za taką kurę. Albo żeberka takie dwadzieścia trzy. Albo takie dania. Takosy takie samemu można sobie za sześć dolarów takie danie na obiad. Albo kura, nogi trzy kilo za dwanaście dolarów, trzynaście. Są sery. Taki wędzony jest dobry. Gdzie on jest? O, ten tutaj. Smoked Gouda. Dobry jest bardzo. Polecam. Jak będziecie kiedyś w Costco. Ach, kurde. Torty, nie torty. Picia, piwa, mleka. O, czekoladowe mleko dla dzieci muszę wziąć. No, No, także są proszki do pamiętajcie, jajka, lodówka do jajek, wody, wody, papiery do tyłka, pampersy za cztery dolary dwadzieścia dziewięć centów, trzydzieści, czterdzieści skrzynek, czterdzieści skrzynek, czterdzieści butelek wody też zawsze biorę. Mają psa jedzenia, no wszystko tu jest. Dobra, ja muszę mieć dwie ręce, żeby tą wodę ogarnąć. Na razie. Dobra, jestem z powrotem. Tu są kole, nie kole. Tutaj do różne aluminiowe folie i takie inne duperele do prania rzeczy. Cola, Fanta, inne napoje, Red Bulle, inne jakieś Bang, podobno dobre, nie wiem, to jest nowe. Ludzie mówią, że jest zarąbiste. Bang, to tak jak Red Bull, tylko że inna firma. Pifa, nie pifa, sery.
Heineken, Shiner, Shiner z Teksasu. O, masła nie potrzebujemy. Tutaj są zamrażalki. Takie wingsy dobre, ja też jem, lubię je. O, różne mięsa, hot dogi, szynki. O, tędy przejdę czy nie, pani mi za kwiaty, chipsy, popcorny, gofry, nie gofry, kawa, no wszystko tutaj jest, co, co chcecie. Nawet jest farmacja, apteka, o, farmacja, apteka, mąki, nie mąki, no wszystko co w jednym normalnym warzywniaku i więcej, no. Także dużo nie będę nagrywał, bo wiecie o co chodzi. Tylko chciałem tak was pokazać wam taki sklep Costco. Duża hala. Hala, nie. Chicken, chicken of the sea. <laughs> Tutaj macie, o, można spróbować. Pani zawsze daje. Kiedyś dawali więcej. Mogłeś normalnie przyjść tutaj się najeść i do domu. Także ciuchy, książki, majonezy. No gdzie to to moje? No kurde, gdzie to są moje te? Hmm. Nawet kwiaty, dla które, które wezmę dla żony. Czerwone róże. Czemu nie? Pamiętajcie panowie, żoną, czy dziewczyną, czy whatever, należą się kwiaty. Tak co, nie tylko na jak jest okazja, tak bez okazji też można. Ja próbuję mojej żonce bez okazji co najmniej cztery razy w roku. Tak, żeby było, no.
Bo później na przykład też, też później te, jak są na przykład jakieś, teraz te kwiaty są na przykład tanie, nie? Nie wiem, powiedzmy dwadzieścia cztery dolary za te, za te kwiaty, a jak będzie na przykład jakieś święto, jak walentynki, to, to te kwiaty, same kwiaty będą po pięćdziesiąt. Tak tylko mówię, nie? Że nie, że tam jakieś duże że pieniądze, że nie chcę wydać, tylko, tylko że nie ma po co. Dlatego my z żoną walentynek nie, nie obchodzimy. Bo to jest po pierwsze strata pieniędzy, ktoś wymyślił sobie takie coś i... A tak to mamy walentynki cztery pięć razy w roku. O, tak by to nazwać. Dobra, idę, bo szukam rzeczy moich i nie mogę znaleźć, a kręcę się w kółko i nie chcę tego nagrywać. Okej, na razie trzymajcie się, hejka. No i co? Nie mają moich chipsów, jako krakersów, ale patrzcie. Hot dogi, bułki na hot dogi. Nie może być szóstka, dwanaście, tylko dwadzieścia cztery. Inaczej by nie było. A patrzcie tu, nie wiem, czy w Polsce też jest keto, ale to wszystko teraz jest keto. Takie snaki keto, keto, keto. Nie wiem, czy w Polsce keto jest też takie popularne. Keto snack mix takie. Keto. Keto, czarna czekolada, keto z, z kokosem. No sugar keto bary. Keto to dobre, to miałem właśnie kiedyś, to jest dobre. A tutaj mają nawet grzyby. Y, snaki grzybowe, takie crispy grzyby. Nie wiem, czy to dobre. Nawet mają seaweed, organic seaweed. Rośliny z morza. Hm. Ciekawostki. Patrzcie, kalafior. Można nawet kalafior jeść. Nie wiem, czy w Polsce też takie coś. Albo te, jak one mają, buraki. Nie wiem, czy w Polsce takie rzeczy są. Czy to w ogóle ludzie kupują takie rzeczy. No na pewno suszone owoce są, nie? Ale takie jak to te grzyby czy coś, to nie wiem.
No dobra, ja idę już do kasy. Jeszcze, no, idę do kasy, zaraz nagram wam. A nie, już teraz nagram. Że jeszcze właśnie można kupić sobie pizzę, Polish hot dog tam, Polish dog i churros, takie, taka, taki jakby precel z cynamonem. Dobry nawet, ja to lubię. Jak zawsze do Disneylandu chodzę, to kupuję to. No i co, można też sobie tutaj zrobić koła do samochodu. Także odstawiasz auto, robią ci koła, przychodzisz yy, na shopping, robisz shopping, no i auto gotowe i do domu. Także tyle. Mam nadzieję, że się podobało. Dajcie łapkę w górę, skomentujcie. Pozdrawiam was, papa. Zrobiłem pomyłkę, już się nazywa Polish Hot Dog. Kiedyś był Polish Hot Dog, a teraz jest tylko hot dog. Więc takie są ceny. Hot dog za dolar pięćdziesiąt, pizza albo slice, albo duży za dziesięć dolarów, albo slice za dwa dolary. Więc spoko, tam zamawiacie, czekacie, idziecie. A slice'y są bardzo duże. Więc takie, taka ciekawostka jeszcze, a tu popatrzcie. Tylko tyle zrobione, tylko tyle zakupów i już stówka poszła. Kiedyś jeszcze, za czym to wszystko, ten cały świat się przewrócił do góry nogami, to bym wyszedł z tym za pięćdziesiąt dolarów. A teraz, no ale cóż, no takie życie. Dobra, tu macie oponki, baterie do samochodu. No i tutaj właśnie jak wychodzicie, to pan sprawdza. Pan sprawdza, czy się kasjer nie pomylił i cię albo nie policzył, albo, za, albo zapoliczył, nie? Więc taki to jest niby, że sprawdzają tak. A tutaj o, jest linia do, do oddawania. No i tu stoi pani albo pan czasami i sprawdzają, czy się kas-, kasjer nie pomylił. Czasami coś nie, nie, nie dodał, nie odjął. <clears throat> Hello. Thank you. Have a good day. No i co? Zakupy zrobione. Idziemy do autka. O, jeszcze to, y, benzynę też mają najtańszą. O, ale trzęsie za. Y, benzynę mają tanią, jak jesteś właśnie member, to jest zawsze tańsza niż gdziekolwiek benzyna. O jakieś tam parę centów, nie? dziesięć, dwadzieścia, może trzydzieści góra centów. No i tyle.
Także mam nadzieję, że się Wam podobało. Do usłyszenia. Trzymajcie się. Hejka.